Tłumy chętnych w ostatnim dniu Święta Morza pokazały, jak dużym zainteresowaniem cieszy się tematyka związana z żeglarstwem i morzem. Turyści, spacerowicze, dzieci i dorośli. Każdy bez względu na wiek mógł odkryć nowe tajemnice. Największe oblężenie przeżywał basen prezydenta i skwer Kościuszki.
Zawsze jest ogromny sentyment do tych dni morskich. Przyjechaliśmy z Denver, z Colorado w Stanach Zjednoczonych i jesteśmy zachwyceni Polską.
Ogromne zainteresowanie wzbudził historyczny niszczyciel ORP Błyskawica. Okręt w niedzielę oddał salut złożony z 21 wystrzałów. To niecodzienne wydarzenie zgromadziło prawdziwe tłumy. Dużym zainteresowaniem cieszył się również dzień otwarty w Muzeum Marynarki Wojennej. Najciekawsze okazały się historyczne eksponaty. Święto Morza to nie tylko zwiedzanie, ale przede wszystkim aktywne uczestnictwo w wyjątkowych wydarzeniach. Jednym z nich były rejsy historycznymi pomerankami. Każdy mógł wypłynąć na zatokę i poczuć wiatr we włosach.
Pomeranki to tradycyjne łodzie kaszubskie, rybackie i od kilku lat biorą udział w Święcie Morza w Gdyni. Konstrukcja pochodzi z XIX wieku. One są typowo zatokowe. Dopóki nie weszły do powszechnego użytku silniki spalinowe, to na tych łodziach poławiano oraz transportowano ryby między innymi na słynny targ rybny Fiszmarkt do Gdańska. Ale nie tylko, wożono na przykład materiały, siano, cegłę na budowę kościoła w Jastarni. Także służyły też jako łodzie transportowe.
Aktywnie Święto Morza spędzili również najmłodsi, którzy wzięli udział w gdyńskiej mili nurkowej. Bałtyk tego dnia okazał się świetnym akwenem do pływania.
Mila nurkowa jest to pływanie długodystansowe dla wszystkich, którzy chcą pokonać swoje słabości i pokazać, że umieją pływać w płetwach. Jest to dyscyplina otwarta dla każdego, każdy może pływać. Zachęcam do uprawiania tej dyscypliny.
Kolejne Święto Morza przeszło do historii. W tym roku wydarzenie było częścią obchodów 90-lecia miasta Gdyni.